Także wow! Dzisiaj mamy pierwszy dzień lata na Islandii. No miałam w zanadrzu jakieś ujęcia na oświetlone słońcem góry, na tutaj zwierzaczki biegające i na wszystko. Tymczasem wiatr chce mi głowę urwać, ale lato. No ale tak, minęły mi już 3 miesiące, odkąd jestem tutaj na wyspie. I to były te 3 cięższe miesiące, które obfitowały w zaspy śnieżne, sztormy, taki silny wiatr, którego w życiu nie czułam. Dużo się tu wydarzyło przez ostatnie 3 miesiące, ale to już za nami. Chciałabym pokazać Tobie, jak tutaj mi jest i też zapamiętać sama, jak mi tutaj było. Dobrze, <laughs> bo nie spodziewałam się, że w takim miejscu, gdzie jest typowo fizyczna praca i raczej ciężka praca, odnajdę tyle spokoju i tyle oddechu, tyle przestrzeni do układania sobie w głowie różnych rzeczy. Damn. To jest trochę teraz jakbyśmy byli przed jakimś tornadem. Kurczę, będzie mi brakowało tego mieszkania między górami przy oceanie. Bo to jest takie wyzwalające, co się teraz dzieje. To wszystko, co się teraz dzieje. Wow. O. Tutaj myszura przychodzi zawsze do mnie. Good boy, no wiadomo, że good. Dobra. Idziemy już, pranko trzeba. Pranko. Pranko! Udało mi się wyjść na spacer w momencie, kiedy pogoda jest bardzo sprzyjająca, choć nie ukrywam, że dzisiaj była dużo bardziej sprzyjająca, ale mi się nie chciało po prostu. Także dzisiaj mam dzień bez pracy i bez chęci. Nie no.
Jakie nas okoliczności przyrody otaczają. Ostatnio jak się nagrywałam, to mówiłam, że jestem tu już 3 miesiące, <laughs> ale właśnie dzisiaj do mnie dotarło, że to jest spore kłamstwo, ponieważ zaraz będzie maj, więc jesteśmy tu już 4 miesiące. Jest to trochę brutalne, bo robi się coraz piękniej, więc stan na dziś jest taki, że niedługo przyjeżdża tutaj moja siostra i będziemy zwiedzać sobie razem, co jest dla mnie mega w ogóle przeżyciem, bo ona za dużo nie podróżowała jeszcze po świecie, a Islandia nawet dla osób, które sporo podróżowały, jest takim momentem wow. No tutaj jest naprawdę dużo do zobaczenia takich rzeczy, których nie zobaczy się nigdzie więcej, nigdzie indziej. Jak gejzery, jak wodospady, kaniony z wodospadami, sceny po prostu żywcem wyjęte z Gry o Tron. Jest się czym zachwycać, a ona jest osobą, która się potrafi zachwycać i potrafi się wzruszać, więc nie mogę się tego doczekać, aż ona zobaczy te moje wzruszenia, które do tej pory mi towarzyszyły już w sumie 6 lat, jak tutaj przyjeżdżam.
Ja chcę dobry mieć widelec do tego w takim razie.
Dobry widelec. No śmierdzi jak obszczany żwirek.
Chapaj dziada.
Nie ma smaku.
Stan jest taki, że jeszcze mieszkamy w domku z innymi pracownikami, czyli już w sumie 4 miesiące z nimi mieszkaliśmy tu, ale plan jest taki, żeby się przeprowadzić do takiego pana, <laughs> który też wynajmuje domki, ale domek w sumie jeden. I tam mielibyśmy więcej prywatności, mieszkałabym tam prawdopodobnie tylko ja i Szymek. No, a naszymi sąsiadkami byłyby krowy, owieczki. To moje włosy. Jołek. Słyszysz? To moje włosy. I świra dostał.
Kurczę, to też jest takie dla mnie spełnienie marzeń, bo ja bardzo chciałam zawsze być blisko natury, blisko zwierząt i móc regulować emocje sobie przy nich, po prostu siedzieć. I na początku było moim marzeniem po prostu zobaczyć krówki, potem dotknąć, czyli większa interakcja. Teraz jak tam byliśmy te kilka razy, to ja zawsze siadałam przy nich na sianie i one mogły robić ze mną co chciały tak naprawdę, a ja byłam przeszczęśliwa, jeśli one jakkolwiek chciały ze mną coś robić. No a teraz moim takim marzeniem było poleżeć sobie obok krówki, jak one są wypuszczone na pole, żeby sobie tutaj pochillować na dworze, co niedługo już też będzie się wydarzało częściej, bo się robi po prostu cieplej. Nareszcie. Właśnie dotarłam do wodospadu, o którym dużo osób mi mówiło, że tutaj niedaleko nas jest taki mały wodospadzik i faktycznie jestem rzut beretem, bo tam mieszkamy. No ale nie da się tam podejść, więc może... O, i kupa jakiegoś <laughs> zwierzęcia tutaj kupa. Czuję, że teraz mam w ogóle taki Hannah Montana movie experience. Żyć na wsi, gdzie dla mnie atrakcją są największym zwierzęta i zawsze tak było. W dni, kiedy pracuję, no to jadę tam do pracy, na Czarną Plażę lub wcześniej też na domki. W dni wolne, no to jak potrzebuję zrobić jakieś zakupy, to mamy ten jeden sklep w mieście. W mieście to dużo powiedziane, bo jest nas tutaj 400 osób, a za tą stroną góry 20 jakoś, bo właśnie ta góra oddziela nas od Wik. My jesteśmy w Wik, no ale czasem na basen, jak ktoś ma ochotę, może sobie przejść górą. Mówię czasem, bo to zależy od pogody. Ale myślę, że jak jest ciepło, to już takich okazji byłoby więcej. My raz poszliśmy na basen przez tą górę i to było <laughs> mega fajne. To jest po prostu życie, którym ja zawsze chciałam żyć, blisko natury, tak uziemiona totalnie, zanurzona głęboko w tym, co mnie otacza, zachwycająca się tym, że ptaszki śpiewają, jak w sumie teraz nawet to nie jest tak, że rano i wieczorem, tylko one cały czas śpiewają, gęsi cały czas gęgają, więc no, melodie takie, że po prostu chce się czymś takim żyć. I mnie to rozpieszcza tak wewnętrznie, to co tu mnie otacza. Dlatego ja cały czas chodzę i Szymek się nawet śmiał, że tak oj Natalia, oj Natalia, bo ja po prostu jestem zakochana strasznie w Islandii i w tym, ile ona ma spokoju w sobie i w tym, ile ona mi daje spokoju. I tutaj jest tego kwintesencja cała taka esencja, że mam zwierzątka swoje, otaczają mnie góry, jeżdżę z starą Hondą CR-V do pracy, na zakupy.
W mieście wszyscy się znają. No ja tam nie znam nikogo, ale oni się znają, nie? Atrakcją jest sauna i basen, czyli też takie rzeczy bliskie ducha i ciała, żeby dbać o nie i żeby się skupić na sobie. Czerpiemy z tego garściami całymi, więc no to jest mój <laughs> sposób życia, ale też no, próbuję jednak czegoś innego wciąż, więc zobaczymy, gdzie mi się znajdzie tutaj ten środek złoty i jak to się potoczy. Ale na razie tak sobie wyszłam na spacer, patrzę sobie tu z lewej na ocean, z prawej na góry, słucham ptaszków, to jest życie. To jest życie i tak trzeba żyć.